Konie zaczęły nosić skórzane i metalowe ochraniacze kopyt w V wieku. Człowiek, który robi podkowy i umie je zakładać, to kowal. Dzisiaj podkowy wyrabia się ze stali, aluminium albo tworzyw sztucznych. Ruszamy galopem, by zobaczyć, jak są robione. Końskie kopyto to twarda rogowa płyta. Jest jak paznokieć, tylko dużo grubsze. Kowal mocuje do niego podkowę na gorąco i przybija ją hufnalami. Koń nie czuje bólu, ponieważ kopyta są unerwione tylko głęboko wewnątrz. Konie dostają nowe podkowy co 5 tygodni. Po zdjęciu starych kowal skraca tarnikiem kopyta, które od czasu ostatniej wymiany urosły o centymetr. Kowal określa kontur kopyta, zaznacza miarę na stalowym pręcie i tnie go na wymiar obrotową piłą. Stal to najlepszy materiał, tani i trwały. Surowa podkowa jest rozgrzewana do temperatury białego żaru. Po wypaleniu i zdarciu zanieczyszczeń sztabkę zanurza się w wodzie dla ochłodzenia. Skuwanie końców powoduje spęcznienie metalu pośrodku. To poszerza i pogrubia część podkowy, która najprędzej się zużywa, ponieważ przód kopyta uderza o ziemię najwcześniej i najmocniej. Po ponownym nagrzaniu sztaby kowal znów kuje, tym razem bez chłodzenia. Większe podkowy muszą obrabiać dwie osoby, by zdążyć uformować stal, kiedy jest jeszcze gorąca i miękka. Używając przymiaru kowal wyznacza rowki, w których znajdą się gwoździe. Po ogrzanej sztabie prowadzi ostro zakończony przecinak, w który pomocnik uderza młotem. Hufnale nie będą wystawać, kiedy zostaną osadzone w tym rowku. Nierówności będą wciskały się w grunt, zwiększając przyczepność. Kowale wygładzają ostre krawędzie podków, by zwierzę nie pokaleczyło się o nie. Po wykonaniu rowka w odpowiednich miejscach przebijane są otwory. Robi się to spiczastym narzędziem, wbijanym w podkowę ułożoną nad otworem w kowadle. Kowal powtarza te same czynności po drugiej stronie. Wykonanie pary podków zajmuje kowalowi i pomocnikowi około 15 minut. Jeden z nich rozgrzewa materiał, a drugi odkuwa podkowę. Tak jak kopyta, przednie i tylne podkowy mają różny kształt. Przednia para jest bardziej kolista, a tylna bardziej owalna. To tylne nogi konia dają większość siły pociągowej.
Kowale podginają krawędzie, uzyskując na brzegach klamry pomagające właściwie umocować podkowę na kopycie. W podkowach dla większych koni, roboczych lub ras ciężkich, kowale zaginają końce w dół, by lepiej wbijały się w ziemię. Niektóre konie potrafią uciągnąć ładunek o ciężarze 2 razy większym od własnego. Teraz czas na dopasowanie. Podkowa jest ogrzewana, ale do znacznie niższej temperatury niż przy kuciu. Przypalenie kopyta tworzy zarys, który później będzie pomocny przy mocowaniu. Konie otrzymują pierwsze podkowy w wieku 3 lat, kiedy zaczynają pracować albo biegać. Kowal dopasowuje podkowy pilnikiem i dodatkowo wyrównuje krawędzie, by były bezpieczne dla konia. Następnie czyści je szczotką do metalu. Zależnie od rozmiaru kopyta, gotowa podkowa ma średnicę od 7 do 25 cm. By przymocować podkowę, kowal wyrównuje kopyto, usuwając zadziory i brud. Przykłada podkowę i łagodnie wbija po 3 hufnale z każdej strony. Gwoździe mają około 5 cm długości. Są zrobione z miękkiego metalu, który łatwo zagiąć po przebiciu ściany kopyta. Kowal odcina nadmiar i zagina końcówki w stronę ścianki. Specjalnym narzędziem wycina małe zagłębienie, w którym ukrywa koniec gwoździa. Ułatwi ono wyprostowanie hufnala podczas następnego przekuwania. Dobija podkowę zgodnie z szablonem, żeby się trzymała. Ostatni szlif i w końcu koń może chodzić. Jeśli chodzi o obuwie dla koni, decyduje funkcjonalność, a nie moda. Czy masz kucyka czy ogiera, sprawdź podkowy.